Pomocna dłoń. Mała istota w oknie życia na lepsze jutro czeka. Matka rozpaczą gnana w noc na oślep rwie jak rzeka. Głos, który słyszy, każdy każe gnać. Łzy na policzkach palą. Zranione serce każe stać. Miłość zalewa je falą. Rozdarta między głosy dwa, żadnego dziś nie słucha, choć na wołanie serca drży, na oba takty głucha. Biegu przyspiesza, to przystaje, serce się z głową kłóci. Żal coraz większy wzbiera w niej, może się jednak wróci. I znowu ten pośpiech i udręka. Pożegnana w tej pogoni, księżyc przyświeca drogę jej. Czy zdąży i ochroni? Przy oknie wie, że już przegrała, jest puste. Przez mgłę widzi, nie wie, co biedna począć ma, czynu swojego się wstydzi. Zebrała siły, błądzi, szuka. Wszystkich by pytać chciała, ale w tę ciemną, gęstą noc nikogo nie spotkała. I zrozpaczona ginie gdzieś. Zimno ją kryje woda. Ręki nie podał w porę nikt. Szkoda.